Potrzeby klientów, można powiedzieć, że zmieniały się trochę tak, jak zmieniał się świat poniekąd, ponieważ na początku dostęp w Polsce do pewnych urządzeń, rozwiązań, nowych technologii był utrudniony. Meranco też na początku zajmowało się bardziej takimi kwestiami pomiarowymi typu manometry, tensjometry i tym podobne rzeczy. Natomiast wraz z upływającym czasem, gdzie dostęp do nowinek, dostęp do informacji o tym, co się dzieje gdzieś tam w świecie, zaczął się rozwijać, potrzeby klientów też zaczynały się rozwijać i to dobrze chyba widać po tym, jak rozwijała się też oferta naszej firmy. Mówię, zaczęliśmy od dosyć wąskich specjalności, małej ilości urządzeń, natomiast wraz z upływem czasu ta oferta zaczęła się poszerzać, ponieważ klienci też zaczęli poszukiwać nowych rzeczy. Także w tym momencie nie jest to już tak, że klient szuka jakichś oklepanych, nazwijmy to, rozwiązań, tylko ma wiedzę, informacje o tym, co się dzieje na świecie, ma do tego dostęp, ponieważ też firmy, które znajdują się na rynku polskim, proponują już naprawdę dużo fajnych, ciekawych rozwiązań. My też staramy się proponować coraz więcej. I jakby klienci lubią też w tym momencie być kompleksowo obsłużeni, że tak powiem. Czyli lubią w jednym miejscu móc zaopatrzyć się zarówno w rzeczy drobne, tak, typu plastiki, jakieś probówki, materiały zużywalne, jak i w bardziej zaawansowane technologie, bardziej zaawansowaną aparaturę. I my to też klientom umożliwiamy. Także tutaj, mówię, potrzeby klientów rozwijają się coraz bardziej, są to klienci coraz bardziej wymagający, znający się na tym, co robią, mający dużą wiedzę i wiedzący też, co dzieje się w świecie, więc coraz lepsze urządzenia, także wyposażenie kompleksowe laboratoriów i coraz lepsza jakość i technologia to jest to, co klientów interesuje w tym momencie.